Podejście zaliczone. Ciężar pozostaje trzecie. Podejście zaliczone. dziewięćdziesiąt pięć pozostaje. Rosoł Tomasz, K P C Górnik Polkowice, podejście drugie. dziewięćdziesiąt sześć poproszę, atak na pierwsze miejsce w rwaniu. Rosoł. Podejście niezaliczone. Podejście zaliczone. Podejście zaliczone. Podejście zaliczone. Podejście zaliczone i
To do kogo idzie ten protokół z podpisami?
podejście niezaliczone. W dwuboju.
Podejście zaliczone. I dwieście dwadzieścia jeden kilogramów w dwuboju uzyskał Dach Mikołaj, zwyciężył w kategorii do sześćdziesięciu jeden kilogramów. Za chwilę prezentacja, którą poprowadzi pan Piotr Litwin.
Dziękuję. Jeżeli gotowi są zawodnicy w kategorii wagowej do sześćdziesięciu siedmiu kilogramów.
Dach Mikołaj, Promień Opalenica, sto dwadzieścia sześć kilogramów. I dekoruje pan Skrzypczak Jakub, Powiatowe Centrum Sportu. Drugie miejsce Rosoł Tomasz, K P C Górnik Polkowice, sto dwadzieścia kilogramów. I miejsce trzecie Zrol Michał, M O K Terespol, sto dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. A że kolejność w dwuboju jest ta sama, proszę koledzy o pozostanie, bo troszeczkę czas nas nagli. Pierwsze miejsce i tytuł Mistrza Polski wywalczył w przepięknym stylu podrzutem Dach Mikołaj, Promień Opalenica, dwieście dwadzieścia jeden kilogramów.